To mi się najbliżej mi się to uczucie kojarzy yy, z czymś takim, co mi się zdarzało, jak na przykład mieliśmy wyjazdy escape roomowe i graliśmy trzy, cztery, pięć dni z rzędu, takie mega pokoje, które w bodźców po prostu dawały. Yy, głośny dźwięk, straszenie cały czas, mega intensywnie.
Mhm.
I przychodził taki moment któregoś dnia po prostu, że graliśmy jakiś w zajebisty pokój, wychodziliśmy z niego i całą ekipą byliśmy tacy, hmm, no taki o escape room. I w ogóle nawet o nim nie gadaliśmy, a nawet jeszcze wskazywaliśmy jakieś rzeczy, które nam nie pasują. I dopiero za tydzień, dwa, trzy, jak wracaliśmy do wyjazdu, to mówiliśmy, ej, przecież ten pokój był zajebisty. To się działo, to się działo, to się działo, to się działo.
Mhm.
Dla, I się zastanawialiśmy, dlaczego nam się wtedy to nie spodobało. I ja się zastanawiam, ktoś mądry, jakiś neurobiolog, który wytłumaczy, może mózg jakoś nas tak chroni przed przeładowaniem, że wiesz, jak dostajesz ten sam bodziec tyle razy, to w pewnym momencie on już nie robi na tobie aż takiego wrażenia.
Gdybyś za każdym razem przeżywał coś tak jak za tym pierwszym razem, no to na dłuższą metę byś zwariował. Nie?